Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Konstancin-Jeziorna, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, polskiej tradycji oczekiwane zarówno przez nasze dzieci, jak i przez nas dorosłych. Piękne, wręcz magiczne, rozświetlona choinka, a pod nią pełno wymarzonych prezentów. Niestety, euforię i nastrój świąt w tym roku wyraźnie przyćmiła pandemia. Niemniej jednak życzę Państwu, by były to święta pełne nadziei i miłości, byście spotkali się w gronie rodzinnym przy wspólnym stole wigilijnym zastawionym tradycyjnymi staropolskimi potrawami, składając sobie wzajemnie najpiękniejsze życzenia. Życzę, by święta były spokojne, pogodne, ale też radosne, pełne zdrowia i byście choć na chwilę zapomnieli o kłopotach i trudach dnia codziennego. A nowy rok niech powita Was nadzieją na lepsze jutro i każdy kolejny dzień niech pozwala realizować Wasze marzenia i plany.